Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Bartosz Kica, jestem pracownikiem firmy BayWa r.e. i w naszej firmie zajmuję się konstrukcją montażową novotegra. Na początku zaznaczę, że webinar jest nagrany, ja natomiast chętnie odpowiem na Państwa wszystkie pytania w trakcie webinaru na czacie. W dzisiejszym webinarze, tym naszym krótkim spotkaniu, chciałbym powiedzieć kilka słów na temat balastowania konstrukcji montażowych na dachach płaskich. I tutaj chciałbym zaproponować, żebyśmy na to balastowanie na dachach płaskich popatrzyli z dwóch stron. Tak naprawdę pierwsza to obciążenie powierzchniowe w kilogramach na metr kwadratowy całego dachu, a druga to nacisk generowany na konstrukcję czy na elementy konstrukcji na samo poszycie dachu. Uważam, że te dwie kwestie należałoby rozróżnić. Często klienci nasi zadają nam to pytanie, jaki będzie nacisk, jak będzie naciskała szyna, jak będzie naciskała jakaś stopka na poszycie dachu, ponieważ często te poszycia dachu to są jakieś membrany, miękkie poszycia dachu, więc taki nacisk to jest kluczowa rzecz. No i nasza konstrukcja montażowa novotegra wychodzi tutaj naprzeciw, ponieważ raz, że jesteśmy w stanie zminimalizować taki nacisk, dwa, że jesteśmy w stanie dokładnie podać, jaki to będzie nacisk na poszycie, jakie będzie obciążenie powierzchniowe na metr kwadratowy, a nawet jakie będzie na przykład obciążenie liniowe na szynach. Więc tak jak mówię, obciążenie powierzchniowe, czyli obciążenie powierzchniowe w kilogramach na metr kwadratowy instalacji fotowoltaicznej wraz z balastem w celu sprawdzenia możliwości obciążania dachu. Druga rzecz to jest nacisk generowany przez poszczególne elementy konstrukcji montażowej na poszycie dachu, no i ewentualnie jeszcze obciążenie liniowe, które też jest generowane przez nasz program do obliczania konstrukcji montażowych na dachy płaskie Solar Planet. No i pierwsza rzecz, pierwszy temat to obciążenie powierzchniowe dachu w kilogramach na metr kwadratowy. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że część producentów konstrukcji montażowych definiuje balast względem każdego modułu z osobna, czyli każdy moduł, powiedzmy, w zależności od strefy obciążenia wiatrem, powinien być balastowany w ilości tylu i tylu kilogramów. My patrzymy na to troszeczkę inaczej, mianowicie całe pole modułów, które stanowi w naszym przypadku całość, generuje obciążenie powierzchniowe na dach w kilogramach na metr kwadratowy. To obciążenie punktowo będzie różne oczywiście, to znaczy na krawędziach pola modułów W narożach pola modułów będzie większe, natomiast po środku takiego pola modułów będzie praktycznie zerowe. Takie informacje są bardzo często ważne dla Państwa jako klientów, czy instalatorów, którzy montują instalacje fotowoltaiczne na dachu płaskim, ponieważ to jest zasadnicza rzecz, żeby wiedzieć, jak bardzo można obciążyć dany konkretny dach. Oczywiście tutaj wpływa na to wiele czynników, to znaczy lokalizacja przede wszystkim, strefa obciążenia śniegiem i wiatrem, wielkość pola modułów, kształt tego pola modułów, rodzaj samych modułów i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie elementy wpływają na to obciążenie i istotnym jest, żeby w miarę możliwości optymalizować to obciążenie powierzchniowe na dach, czyli zmniejszać je tak, jak to jest tylko możliwe, ponieważ, jak Państwo doskonale wiecie, jest coraz więcej dachów, które mogą być obciążane tylko w niewielkim stopniu, czyli powiedzmy około 20-25 kg na metr kwadratowy. I tutaj mówię o obciążeniu całkowitym, to znaczy instalacja fotowoltaiczna, czyli moduły, konstrukcja i balast. No i teraz jak możemy zoptymalizować takie obciążenie? No w przypadku naszej konstrukcji, czyli naszej, czy każdej innej tak naprawdę, gdzie pole modułów stanowi jedną całość, mamy tutaj kilka możliwości do zredukowania tego obciążenia za pomocą kilku zabiegów. Pierwszy z nich to wypust szyny podstawowej, czyli pole modułów, tak jak wspomniałem wcześniej, jest układane na wspólnych szynach podstawowych i te szyny mogą być odpowiednio wypuszczone poza pole modułów, na przykład na pół metra lub na metr, żeby na tym wypuście, na tym wydłużeniu szyny podstawowej układać również balast. W ten sposób zmieścimy żądany balast dla danej lokalizacji dachu i tak dalej. Natomiast rozłożymy go na większej powierzchni, na więcej metrów kwadratowych, no dzięki temu właśnie, że ta szyna będzie wypuszczona. Na tym przykładzie tutaj widzimy, po lewej stronie nie mamy wypustu szyny. Tutaj mamy obciążenie na poziomie 22 kg na metr kwadratowy, 17, 14. Po prawej stronie to pole modułów, tutaj jest użyty ten zabieg, czyli to wypuszczenie szyn, wydłużenie szyn podstawowych i jak Państwo widzicie, obciążenie na metr kwadratowy spada tutaj drastycznie do 12, 10, 11 kg. Kolejna rzecz to oczywiście tworzenie jak największych pól modułów, oczywiście do pewnego stopnia. Tak? Pola modułów możemy łączyć do długości szyn 17 metrów, później trzeba zastosować łącznik rozszerzalny, natomiast po 31 metrach należałoby skończyć pole modułów całkowicie, no i zacząć układać nowe pole modułów. Oczywiście wiąże się to wszystko z pracą termiczną tych elementów. Pola modułów mogą być łączone również Po szerokości, to znaczy nie tylko po długości, w sensie długość szyny, tak jak wspominałem, może mieć te 17 metrów, później łączniki rozszerzalne i tak dalej. Natomiast pola modułów mogą być też łączone po szerokości, czyli dwa pola modułów, które leżą obok siebie, które leżą równo względem siebie, mogą być połączone tak zwanymi sprzęgiełkami. To też powoduje zredukowanie balastu, ponieważ takie sprzęgiełka powodują, że jedno pole oddziałuje na drugie. No i na tym przykładzie teraz mamy sprzężone dwa sąsiadujące ze sobą pola modułów. Tutaj widać zaznaczone zielonymi okręgami profile sprzęgające. Przykręcony jeden profil do jednego pola modułów, drugi do drugiego i w razie podrywania, czy w razie działania silniejszych podmuchów wiatru, kiedy to pole modułów mogłoby być podniesione do góry, poderwane, no to wtedy sąsiednie pole trzyma je również swoim balastem, no bo właśnie są sprzężone. Widać to na tym przykładzie tutaj doskonale, te dwa pola obok siebie są sprzężone, natomiast te pola powyżej nie są ułożone względem siebie równo, nie są sprzężone. Za tym pójdzie większy balast. Tutaj mamy łączniki rozszerzalne również i łączniki sztywne. Tak jak mówiłem, co około 17 metrów taki łącznik rozszerzalny należałoby zastosować. Później co około 31 metrów skończyć pole modułów. No i to jest ten przykład jeszcze raz. Tutaj jest pokazane balastowanie. Jak widzimy na dole pola modułów tutaj balastowanie jest bardzo niewielkie. Raz, że mamy wypusty szyn, na których leży część balastu. Dwa, że te dwa pola ze sobą są sprzężone, więc ten balast też może być odpowiednio mniejszy. Dla porównania tutaj jedno pole modułów u góry bez profili sprzęgających. Balast jest wyraźnie większy, nie ma z przodu wypustów szyn. To pole nie jest połączone z tym polem po lewej stronie ani na dole, więc tutaj balast jest większy, ponieważ jest ono traktowane jako osobne pole. No i takiej sytuacji dobrze byłoby, żebyśmy unikali, no bo tak jak mówiłem, najlepiej tworzyć większe pola, bo im większe pole, tym mniejszy balast tak naprawdę na tym polu może być. Dodatkowo trzeba mieć również na uwadze tak zwane pełzanie pola modułów po dachu. My tutaj doliczamy dodatkowy balast tylko po to, żeby zapobiec właśnie takiemu przesuwaniu się pola modułów po dachu. No i właśnie tutaj znowu ten sam temat, to znaczy jeżeli pole modułów jest stosunkowo nieduże, to dodajemy dodatkowy ekstra balast po to, żeby zapobiec właśnie takiemu przesuwaniu się. To jest tutaj zaznaczone czerwonym polem. Część balastu jest dodana tylko i wyłącznie po to, żeby to pole się nie przesuwało. Natomiast gdyby to było jedno duże pole, to ten balast byłby zbędny, ponieważ ono samo w sobie byłoby na tyle duże i na tyle ciężkie, że No, to przesuwanie by praktycznie nie istniało. No i rozłożenie balastu samo tutaj na tym zdjęciu widzicie Państwo, jak to rozłożenie balastu może wyglądać. Ja tutaj oczywiście zaznaczę od razu te kostki brukowe, które zostały użyte tutaj do balastowania. To jest dobre rozwiązanie, ponieważ raz, są zaimpregnowane, dwa, jesteśmy w stanie jak najmniej oddalić się od minimalnego żądanego balastu, ponieważ mamy wygodny, niewielki kamień do balastowania, do układania. I zaznaczę też, one mogą być przymocowane do szyn podstawowych taką taśmą perforowaną aluminiową i wkrętami mogą być przykręcone oczywiście do tej szyny podstawowej, aczkolwiek nie ma takiego wymagania z naszej strony. No i teraz rozłożenie balastu. Tutaj w rozłożeniu balastu pomaga na przykład wanienka balastowa, pomaga trzecia szyna dodatkowa w niektórych miejscach, najczęściej na krawędziach i na rogach pól modułów. No i szyna łącząca, która jest od frontu każdego pola modułów, która spina całe to modułów w jedną całość. Tutaj możemy również układać balast. Co jest bardzo ważne przy takim balastowaniu pola modułów całościowo, tam gdzie ten balast jest wyliczony konkretnie w konkretnych miejscach, to on też powinien się znaleźć. Raczej nie powinniśmy przesuwać wyznaczonego balastu z krawędzi pól modułów czy z naroży do środka pola modułów. To jest celowo wyliczone tak, że na tych krawędziach i narożach tego balastu powinno być oczywiście więcej. Możemy ewentualnie w razie konieczności przesunąć część balastu, niewielką część balastu od wewnętrznej strony pola modułów do zewnętrznej strony pola modułów. Natomiast jeżeli byłby wymagany balast niewielki na każdej szynie, na przykład po 3 kg, to oczywiście jest też opcja taka, żeby ułożyć co drugą szynę po 6 kg. Natomiast istotne jest, żeby nie przesuwać tego balastu z zewnątrz do wewnątrz, ponieważ oczywiście na krawędziach i na narożach to pole modułów jest narażone najbardziej na siły ssania wiatru. No i tutaj kilka zdjęć, jak takie balastowanie, jak takie płytki chodnikowe czy kostka brukowa wyglądają na tej konstrukcji. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że na przykład po prawej stronie na tym zdjęciu mamy konstrukcję ułożoną na membranie. Jako że szyna jest podklejona po całości, no to tutaj docisk, obciążenie, docisk tak naprawdę generowany przez konstrukcję montażową na ten dach jest przenoszony na całą jej długość. No i tutaj są użyte płytki chodnikowe, które się dobrze nadają do balastowania, bo raz są zaimpregnowane, dwa są niskie, a szerokie, czyli wygodnie można je wsunąć pod moduł i ułożyć na szynach plus na szynie dodatkowej, takiej wanience balastowej, lub na zdjęciu po lewej stronie kostka brukowa jest ułożona na szynie i w szynie również. Oczywiście jest tutaj dużo możliwości układania tego balastu. Możemy sobie pozwolić na to, że ten balast będzie, tak jak na tej grafice Państwo widzicie, ten balast będzie ułożony właśnie za pomocą płytek chodnikowych pod modułem.
Może również być ułożony na wypuście szyny przed modułem czy na szynie łączącej. No i tutaj ewentualnie rozkład jeszcze, jak to może wyglądać, to znaczy jeżeli mamy ułożyć w danym miejscu na przykład 79 kg, to możemy rozłożyć ten balast po części pod modułem. Część tego balastu możemy ułożyć za deflektorem, oczywiście do tego stopnia tak, żeby nie zacieniał kolejnego rzędu modułów, przed jednym rzędem, a za drugim rzędem. Tak balast może być też rozłożony. No i drugi aspekt, na który chciałbym Państwu tutaj zwrócić uwagę, to jest nacisk na poszycie dachu. Ten nacisk na poszycie dachu, tak jak wspomniałem na początku, jest generowany przez małą powierzchnię. W naszym przypadku to są szyny podklejone pianką. Mamy tutaj dwie opcje. Pianka może być podklejona na całej długości szyny lub mogą to być pady takie o wysokości 20 mm. Tutaj kluczowe pytanie, co wybrać? Czy to ma być szyna z podklejką po całości, czy szyna z takim padem? No to oczywiście wszystko zależy od tego, w którą stronę jest nachylony dach, ponieważ jeżeli byśmy układali szyny w poprzek tego nachylenia dachu, no to powinniśmy użyć szyny z podklejką właśnie jak na tej grafice, z takim padem, po to, żeby móc umożliwić spływ wody pod konstrukcją montażową na dachu płaskim, tam do spustu wody, prawda? Jeżeli szyny były ułożone wzdłuż spadku dachu, no to woda będzie spływała wzdłuż szyny do spustu. No i możliwość redukowania nacisku na podłoże to jest częste pytanie z Państwa strony. Tutaj oczywiście wybierając szynę z podklejką 6 mm na całej długości takiej szyny, no to generujemy mniejszy nacisk na poszycie dachu. Jeżeli wybierzemy szynę z podklejką 20 mm z takimi padami, no to nacisk przenoszony jest siłą rzeczy oczywiście przez te pady. No i teraz jak możemy zmniejszyć taki nacisk? Optymalnie byłoby, gdybyśmy wybrali szynę z podklejką 6 mm po całości. Warunek jest tylko taki, jak na tym zdjęciu, żeby szyna przebiegała zgodnie ze spadkiem dachu, czyli żeby woda spływała wzdłuż szyny, a nie w poprzek. Dlatego często warto się zastanowić nad tym, czy nie obrócić konstrukcji o 90 stopni, to znaczy czy zastosować na danym dachu konstrukcję w układzie południowym, czy może jednak wschód-zachód. No i tutaj z pomocą też przychodzi nasze narzędzie do planowania, czyli Solar Planet. Tutaj możecie Państwo dokładnie sobie zaplanować, możecie nawet dwa scenariusze zaplanować, możecie nawet na jednym dachu zaplanować dwa układy modułów, to znaczy wschód, zachód i południe. I tutaj od razu będziecie Państwo widzieli, jaki generowany jest balast i jakie generowane są naciski na poszycie dachu.
Oczywiście wybierając szynę z padami, również mamy kilka jeszcze możliwości redukowania nacisku na poszycie dachu. Tak jak wspomniałem wcześniej, ono tutaj w tym przypadku jest przenoszone przez te pady, czyli co kawałek pady są przyklejone co 60 cm, mają długość 40 cm. No i one przenoszą nacisk na poszycie dachu. Ale w części sekcji pola modułów, na przykład w narożach, możemy dokleić dodatkowe pady, umożliwiając w ten sposób spływ wody pomiędzy nimi, czyli pod konstrukcją woda będzie w dowolną stronę sobie mogła płynąć, a redukujemy w ten sposób i to o połowę w danej sekcji nacisk na poszycie dachu. Dodatkowo jak będziemy używali wanienek balastowych oczywiście i wypuszczali te szyny, tak jak wspominałem wcześniej, no to obciążenie w ogóle na metr kwadratowy się zmniejszy, bo będziemy mieli większą powierzchnię do dyspozycji. Za tym też oczywiście pójdzie mniejszy nacisk na poszycie dachu. No i teraz kluczowa rzecz to generując taki projekt, czy generując, czy układając w ogóle instalację na dachu płaskim, dostajemy to balastowanie wygenerowane w Solar Planicie, no i trzeba to skonfrontować z możliwością obciążania danego dachu. Tutaj zaznaczę, że obciążenie takiego dachu, które podajemy w tych wartościach, zawiera oczywiście ciężar własnej instalacji, to znaczy system montażowy i balast, ale bez obciążenia śniegiem oczywiście. Obciążenie generowane przez stopki bazowe i balast na każdej szynie podstawowej jest przenoszone na zaznaczony poniżej obszar dachu, tak? Czyli te metry kwadratowe, o których tutaj mówimy, no to biorą się stąd, że to pole modułów oddziałowuje, czy nawet konkretna sekcja pola modułów oddziałowuje na jakąś powierzchnię, te szyny przenoszą i tu jest właśnie zaznaczone, jak to jest liczone, jak jest liczony to obciążenie na metry kwadratowe, które szyny na które sekcje dachu działają. Często jest tak, że nawet jeżeli wprowadzimy limit na przykład podczas projektowania 25 kg na metr kwadratowy i zostanie on przekroczony w niewielkim stopniu typu 27, 27,5 kg na metr kwadratowy, no to najczęściej nie wpływa to krytycznie na konstrukcję dachu. Dodatkowo, o czym już wspominałem, dzięki możliwości wypuszczania szyn i układania na tych wypustach szyn balastu, dzięki możliwości łączenia dwóch sąsiednich pól po szerokości za pomocą sprzęgiełek, ten balast jest mniejszy, powierzchnia układania tego balastu jest większa, no i to pozwala na mniejsze obciążenie w kilogramach na metr kwadratowy tego dachu. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zachęcam do korzystania z programu Solar Planet. Dziękuję bardzo.